Nic nie boli mężczyzny tak bardzo, jak złamane serce bezpośrednio po rozstaniu z kobietą, którą naprawdę kochał. Sam jestem właśnie po rozstaniu z dziewczyną i mega to przeżywam. Uważam, że rozstanie jest zdecydowanie bardziej bolesne dla mężczyzny niż dla kobiety. Strata chłopaka jest dla dziewczyny w pewnym sensie jak strata ojca, szczególnie jeżeli miała daddy issues. Jednak strata kobiety w przypadku mężczyzny jest niczym strata dziecka, którym się opiekował przez całe życie. Z perspektywy ewolucyjnej myślę, że jesteśmy zdecydowanie bardziej przystosowani do straty naszego rodzica niż do straty dziecka i dlatego dużo ciężej nam to przeżyć. Kobiety zazwyczaj są w stanie dosyć szybko wyleczyć się z tych porozstaniowych ran powstałych w sercu. Jednak w przypadku mężczyzn wygląda to inaczej. Mężczyźni mogą się z tych ran nigdy nie wyleczyć. Depresja, trauma, gniew, strach, żal po stracie to bardzo potężne uczucia. Jeżeli nie nauczysz się ich kontrolować, to one będą kontrolować ciebie. Energia we wszechświecie nigdy nie może ulec zniszczeniu. Może zostać jedynie przekształcona w inną formę, na przykład w formę motywacji. Zamiast użalać się nad sobą, płakać, walić konia czy grać w gry komputerowe, jesteś w stanie zagryźć zęby i ze łzami w oczach biegać, ćwiczyć i rozwijać biznes na trzysta procent. Zazwyczaj takie przełomowe momenty w życiu mężczyzn następują właśnie bezpośrednio po rozstaniu, kiedy mają to złamane serce. Postanawiają wtedy albo wkręcić się bardzo w rozwój swojego biznesu, albo na przykład osiągnąć sylwetkę, jakiej nigdy nie mogli sobie nawet wymarzyć. Nie będę tutaj zgrywał kozaka i powiem wprost. Aktualnie bardzo cierpię, jednak staram się wykorzystać to cierpienie, aby stać się człowiekiem, którego straty moja była dziewczyna będzie żałować. Wiem, to trochę takie toksyczne, dziecinne podejście, ale z drugiej strony, jeżeli coś działa, jeżeli coś daje ci rzeczywiście kopa, motywację do działania i widzisz tego efekty, to dlaczego by nie popłynąć z prądem i nie wykorzystać tych uczuć, a właśnie stać się najlepszą wersją siebie? W ostatnich dniach złamane serce oraz te porozstaniowe uczucia w połączeniu z całym tym gównem, jakie na mnie spadło, z tym hejtem, z zaburzeniami odżywiania, ze stresem, et cetera, mega pomieszało mi w głowie. Jednak sprawiło to, że nagle dostałem takiej motywacji, takiego kopa do działania. Nagle coś się w mojej głowie odblokowało odnośnie tego odchudzania. Już od dwóch tygodni około jestem regularnie na redukcji, przestałem być na karniworze, bo z jakiegoś powodu zauważyłem, że dieta węglowodanowa, polegająca po prostu na spożywaniu nieprzetworzonych produktów, jedzenie węglowodanów wieczorem, które obniżają poziom mojego stresu, dzięki czemu śpię lepiej, jestem mniej wrażliwy na wszystko, co dzieje się w moim życiu, kiedy coś mnie rzeczywiście przytłoczy, mogę sobie coś zjeść, ale nie muszę już wpadać w takie kompulsywne obżeranie się, tylko naprawdę zacząłem to kontrolować. Liczę sobie kalorie, jem zdrowo, większość węgli jem około treningowo. I naprawdę nagle się okazuje, że nie mam wcale problemu z tym odchudzaniem. Nie mówię, że nie mam zaburzenia odżywiania. W dalszym ciągu kocham jedzenie bardziej niż cokolwiek innego w moim życiu. Żyję od posiłku do posiłku. Jednak nie skupiam się aż tak mocno na okresowym poście. Nie skupiam się na tym, aby mieć tylko i wyłącznie, nie wiem, dwa, jeden, trzy posiłki dziennie. Tylko jem sobie w zasadzie jak chcę, jem sobie po pięćset do tysiąca kalorii na posiłek losowo i zauważyłem, że w końcu ruszyło do przodu. Jestem ostatnio bardziej aktywny fizycznie niż kiedykolwiek. Codziennie chodzę na siłownię, codziennie chodzę na sztuki walki, na kickboxing, boks, czasem na Krav Magę. Dzięki temu zauważyłem, że właśnie sztuki walki są taką aktywnością, która wyjątkowo bardzo pomaga Ci wyleczyć się z tego złamanego serca. Ponieważ nie dość, że rozwijasz wtedy nowe umiejętności, których Ci wcześniej brakowało, masz tę metodę małych zwycięstw, czujesz się z każdym kolejnym dniem lepszy, szczególnie jeżeli angażujesz się w to na sto procent, tak samo jak ja. Skupiam się na każdym jednym ruchu, którego nauczył mnie mój trener. Staram się nie popełniać tych samych błędów, jestem świadomy w stu procentach. Kiedy jesteś na treningu sztuk walki, nie jesteś w stanie myśleć o swojej dziewczynie, bo za każdym razem, kiedy o niej myślisz, no to wtedy dostajesz po mordzie. Musisz być w pełni świadomy, w pełni skupiony na tym, co aktualnie robisz. Dzięki temu twój dzień po prostu jest lżejszy. Jeżeli walczysz o życie, jeżeli dostajesz po mordzie podczas takiego treningu, cała reszta życia wtedy jest łagodniejsza. Dodatkowo uczęszczając na takie sztuki walki, rozwijasz również umiejętności socjalne, ponieważ musisz się tam łączyć w pary, musisz sobie dobierać jakiegoś gościa, z którym będziesz się napierał po pyskach i zazwyczaj pomiędzy ćwiczeniami prowadzisz sobie z tym gościem jakąś pogawędkę. Poznałem już bardzo, bardzo dużo osób, z którymi zauważyłem, że mam świetny kontakt. I naprawdę, jak na początku mnie to mega stresowało przychodzenie tam, robiłem to właśnie głównie dlatego, żeby stać się lepszą wersją siebie, której ona straty będzie żałowała, ale po jakimś czasie nagle zauważyłem, że robię to głównie dla siebie. Robię to dla siebie, aby odbudować respekt i szacunek do siebie. I nagle jestem z siebie taki strasznie dumny. Staram się również biegać przez większość dni. Codziennie się rozciągam, medytuję, wykonuję N S D R. Bardzo dużo nagrywam na YouTubie, a przynajmniej chociaż się staram, kiedy mam taką możliwość. Piszę w dzienniku, odkrywam coraz więcej elementów swojej osobowości. Rozumiem, co było moim problemem i jak te problemy rozwiązać i staję się silniejszy każdego dnia. Ostatnio nawet miałem taką sytuację, przedwczoraj to było, że na treningu kickboxingu, jak tam sobie kopałem, zerwałem sobie chyba ścięgno czy coś takiego w stopie, nie wiem co to było, ale jakiś taki promieniujący ból miałem, w zasadzie do teraz to czuję. No i pomyślałem sobie, że jestem przetrenowany, dlatego powinienem zrobić sobie jeden dzień przerwy od wszystkich treningów. Ale po chwili sobie pomyślałem, chwila, chwila. Przecież to uczucie, które czujesz w swoim sercu, ten żal po stracie, który odbiera ci oddech, jest dla ciebie niekończącą się energią. Naprawdę, za każdym razem teraz, kiedy mam złamane serce, kiedy jestem po zakończeniu jakiegoś związku, na którym mi zależało, tak bardzo cierpię, ale jednocześnie zauważyłem, że to cierpienie, ten ból, który ja odczuwam, sprawia, że jestem w stanie przekraczać swoje wcześniejsze ograniczenia. Jestem w stanie codziennie pobijać swoje rekordy dosłownie na każdej płaszczyźnie. Nie ma czegoś takiego jak przetrenowanie. Nawet jeżeli moje ciało po prostu lata od ściany do ściany, nie jestem w stanie stawiać normalnych kroków, to ja naprawdę jestem w stanie wykonywać po trzy cztery bardzo intensywne treningi dziennie, każdego pierwszego dnia. Dlatego, że sobie wkręcam, o nie, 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 nie. Jeżeli nie wykonasz tego treningu, już nigdy nie zasłużysz na taką kobietę. I nagle, kurwa, to mnie tak motywuje, Mimo że kobiety to szmaty, nienawidzę ich i mój szowinizm teraz jest dziesięć razy większy niż kiedykolwiek i myślę coraz poważniej nad tym, aby założyć jakiś kult, w którym będziemy tępić każdą jedną kobietę, która stąpa po tej ziemi. To prawda jest taka, że mimo iż brzmi to bardzo stulejarsko, praktycznie wszystkie osiągnięcia mężczyzn na tym świecie są motywowane właśnie przez kobiety. Wyrabiamy sobie umieśnioną, dociętą sylwetkę, aby podobać się kobietom. Stajemy się bardziej charyzmatyczni, aby zaimponować kobietom. Po złamanym sercu przez te kurwy szmaty, które będę tępił do końca życia, nagle dostajemy taką niekończącą się motywację, która sprawia, że w biznesie idzie ci zdecydowanie lepiej, bo jesteś w stanie ze łzami w oczach zagryźć zęby i grindować do granic możliwości. Za każdym razem, kiedy czuję w moim łbie, że wchodzi mi taki bitch mindset, jak to się mówi, gdzie sobie wmawiam jakąś wymówkę, dlaczego już powinienem przestać, dlaczego powinienem odpuścić, już wystarczy na dzisiaj, włączmy sobie teraz jakiś odcinek anime. Od razu jak przez pstryknięcie palca jestem w stanie zmienić myślenie i mieć takie: o nie, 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 nie ma odpuszczania, muszę udowodnić, kto tu rządzi, muszę udowodnić, że ta suka podjęła złą decyzję. I tak właśnie miałem z tym ścięgnem. Pomyślałem sobie, że jestem przetrenowany, pomyślałem sobie, że robię zbyt dużą redukcję, bo zazwyczaj ucinam od sześciuset do tysiąca pięciuset kalorii. Wiem, że trochę za dużo, ale zależy mi, żeby jak najszybciej schudnąć, bo <laughs> po prostu nie akceptuję tego wyglądu. A o dziwo nawet przy takim małym poziomie energii czuję się świetnie, tylko i wyłącznie dlatego, że widzę z każdym kolejnym dniem ubytek mojej wagi oraz poprawę mojej sylwetki i twarzy. Nawet na następny dzień, czyli wczoraj, zamiast pójść na boks, poszedłem na półtora godziny biegu w ciągu nocy. Trochę dziwna to była decyzja, że nie poszedłem na boks, bo boli mnie noga i poszedłem biegać, ale nagle tylko i wyłącznie przez ten fakt przełamania swoich ograniczeń i przełamania tych wymówek czuję się dzisiaj dużo lepiej pod kątem psychicznym oraz nawet pod kątem fizycznym. Mniej ta noga mnie boli, mimo że jest trochę opuchnięta, ale chuj z tym. W teorii wiem dobrze, że moje stawy już nie wytrzymują, jestem przetrenowany, ale mam to głęboko w dupie. Biegam na palcach, aby odciążyć kolana. Płaczę, lecz nie pozwalam sobie przestać. Dosłownie, aktualnie jestem w takim stanie, gdzie nie jestem w stanie usiedzieć w domu. Jeżeli siedzę w domu, to tylko i wyłącznie po to, aby nagrywać film lub pisać w dzienniku. W każdym innym przypadku muszę być poza domem, bo jeżeli nie, to wchodzi mi taka porozstaniowa deprecha, mam taki overthinking. Jednak nauczyłem się już właśnie, że w każdej wolnej chwili jestem w stanie przekształcić te wszelkie negatywne uczucia w pozytywną formę motywacji do działania, w taką niekończącą się energię, którą mogę wykorzystać podczas treningów. Wtedy jestem w stanie trenować na siłowni dosłownie jak pier... zwierzak. Nie ma na mnie kozaka i nigdy nie było. Jestem z piętnaście procent silniejszy na siłowni. Niekiedy nawet sobie włączam muzykę na słuchawkach, czego w zasadzie od dobrych kilku lat nie robiłem. No ale wchodzę na siłownię, mam Redemption Arc, puszczam sobie muzykę jakaś techniawa i no, no pierdalam po trzy, cztery super serie naraz. Ludzie się na mnie patrzą, jestem kurwa taki kalistenik, który lata od drążka do drążka i robi przypał na całej siłowni, ale w dupie to mam, bo wiem dobrze, że jestem w stanie wykorzystać te negatywne uczucia, aby stać się najlepszą wersją siebie. I w chwili, kiedy zamiast użalać się nad sobą, zamiast płakać, zamiast pogarszać swoją sytuację, ty wykonujesz coś, co poprawia twoją sylwetkę, poprawia twoje zdrowie. Czując te uczucia i doświadczając tej motywacji, która jest z nimi związana, wykorzystujesz to, sprawiasz, że ciągle idziesz do przodu. Wtedy czujesz się zdecydowanie lepiej. I z każdym kolejnym dniem jest coraz łatwiej.
Gdzie gdybyś ciągle siedział w domu, użalał się nad sobą i ryczał, scrollując posty na social media, tłumiąc te uczucia, uciekając od nich, oglądając na przykład jakiś serial. Wtedy sobie wcale nie pomagasz. Pogłębiasz swoją depresję i pogarszasz swoje życie. Wtedy nic się nie zmieni. Nie powinieneś uciekać od tych uczuć, tylko powinieneś się w nie wdrążyć, powinieneś się w nie zagłębić i wykorzystać je na swoją korzyść. Dzięki temu udało mi się zbudować ogromny respekt do siebie. Codziennie podwyższam sobie poprzeczkę i przekraczam własne oczekiwania. Czuję się kurwa niezniszczalny. Kiedy osoba, którą kochamy, zrobiła nam coś okropnego lub za każdym razem, kiedy sobie o niej przypomnimy, zamiast zadręczać się i mówić, że nie możemy się pozbierać, znacznie lepiej okazać wdzięczność za to, w jakim kierunku potoczyło się twoje życie. Zamiast myśleć o swoim wcześniejszym związku na zasadzie wszystko stracone, to koniec. Dużo lepiej pomyśleć o tym w kategorii ten związek jest już zakończony. Jest on dla ciebie kompletny. Powinieneś teraz pomyśleć o tym w taki sposób, że zakończyłeś konkretny rozdział w twoim życiu i zaczynasz kolejny. Postaraj się wyciągnąć jakieś wnioski z tego rozstania i nie popełnić tych samych błędów w następnej relacji. To też jest swoją drogą taka dobra rada ode mnie, że w chwili, kiedy czujesz taki ogromny żal przez to, że straciłeś twoją idealną osobę, a bardzo często właśnie nam się wydaje, że jakaś osoba była idealna, my ją idealizujemy, mimo że miała ogromną ilość red flagów, których po prostu nie zauważaliśmy, bo byliśmy zaślepieni naszą miłością. Uświadom sobie, że możesz teraz przysiąść do notesu i wypisać sobie wszystkie pożądane przez ciebie idealne cechy kobiety, a później doszukiwać się tych wszystkich pozytywnych cech w kobietach z twojego otoczenia. I bardzo często okaże się, że dzięki temu zakończeniu wcześniejszego związku nagle natrafisz na osobę, która jest dla ciebie zdecydowanie lepsza. I dopiero wtedy uświadomisz sobie, jakim byłeś wcześniej głupcem. Każdy człowiek twierdzi, że to właśnie te negatywne wydarzenia najbardziej ukształtowały ich życie. Istnieją tylko dwa główne pozytywne wydarzenia, które zostają w naszych głowach zazwyczaj do końca życia. Jest to jedynie małżeństwo oraz urodzenie twojego dziecka. Jednak to właśnie te traumatyczne, negatywne wydarzenia kształtują to, kim później się staniesz. Pokonywanie trudów życiowych czyni cię silniejszym. My, mężczyźni, rodzimy się z wewnętrznym płomieniem, który musimy opanować. Jeżeli tego jednak nie zrobimy i nie wykorzystamy tego, aby stać się najlepszym, wtedy ten płomień nas spali. Bezpośrednio po rozstaniu kobiety są w zdecydowanie lepszej kondycji, również dlatego, że mają wtedy więcej opcji. Mężczyźni odczuwają większą stratę, ponieważ to oni są zdobywcami i starali się o jej względy. Kobieta natomiast musiała się jedynie zgodzić. Mężczyźni wtedy mają takie poczucie, że zmarnowali czas i energię, aby w finalnym rozrachunku nic z tego nie mieć. Takie myślenie jest jednak błędne. Rozstania kształtują nasze charaktery jak nic innego, niczym penicylina, która stała się niesamowitym lekiem powstałym z resztek substancji potrzebnych do tworzenia innego leku. Jeżeli szybko się pozbieramy, wyciągniemy lekcje, zapomnimy o ukochanej, postanowimy sobie nigdy nie popełnić tego samego błędu i wrócimy na właściwe tory, będziemy wtedy znacznie lepszym i bardziej jakościowym człowiekiem. Kobieta, która miała wiele związków i partnerów seksualnych, zazwyczaj nie jest dobrym znakiem, ponieważ często zwiastuje ona zniszczoną osobę z niezaleczonymi traumami, które próbuje zaleczyć seksem. Wydaje się to dziwne i nieintuicyjne. Jednak z drugiej strony, jeżeli to mężczyzna ma duży body count, jeżeli miał wiele partnerek seksualnych, Dla kobiety jest to właśnie green flag, w przeciwieństwie do kobiety dla mężczyzn. Mężczyzna z dużym body countem wie, co się liczy dla kobiet. Ma liczne odniesienia, jest lepszy w łóżku, jest bardziej czarujący, wie, na co zwracać uwagę, a na co nigdy pod żadnym pozorem się nie godzić. Zapewne najważniejszą umiejętnością, jaką zdobył taki mężczyzna, jest zagryzienie zębów i rzucenie, zostawienie partnerki w odpowiednim momencie, kiedy została nagięta granica, którą on postawił. Ma on już doświadczenie w zostawianiu, co pozwala mu negocjować warunki. Jeżeli jesteś fujarą, która nie postawiła jasno granicy w związku, będziesz pozwalać na wszystko kobiecie i wybaczać jej różne przewinienia. Dajesz jej wtedy jasny sygnał, będący dla niej pozwoleniem na zdrady oraz degeneractwo. Wiem dobrze, że jest to bardzo ciężkie do zrobienia. Jednak jesteś w stanie najszybciej wyleczyć się z rozstania, tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli usuniesz wszelkie wspomnienia. Usuniesz jej zdjęcia z galerii, bądź jeżeli nie masz jaj, aby to zrobić, ja też osobiście nie mam, bo jestem strasznie sentymentalną osobą i z jakiegoś powodu zawsze w swoim domu trzymam zdjęcia, prezenty od byłych i tak dalej, bo po prostu, nie wiem, dla mnie to jest coś takiego, że moje życie jest tu, gdzie jest, ze względu na to, że byłem z tą osobą i dlatego jakby z szacunku do tej osoby nie chcę wyrzucać takich rzeczy, ale wiem dobrze, że takim podejściem sobie wcale nie pomagam. Więc jeżeli jest to dla Ciebie zbyt trudne, tak samo jak dla mnie, bardzo pomocną rzeczą może być zgranie wszystkich zdjęć z tą ukochaną, na przykład na pendrive'a i trzymanie gdzieś w szafie, ale usunięcie ich z telefonu. Sam chyba tak zrobię za niedługo. I po raz kolejny wiem, jak bardzo jest to ciężkie. Jednak powinieneś zablokować taką osobę z wszelkich możliwych social media, ponieważ nawet jakieś jedno zwykłe powiadomienie, jedno zdjęcie, które zobaczysz, nawet takie, które w ogóle nie wyprowadza cię z równowagi, jest w stanie automatycznie rozkręcić taką spiralę twoich negatywnych myśli w głowie, że szybko się z tego nie pozbierasz. Ja w teorii poblokowałem swoją byłą dziewczynę na Instagramie, na Facebooku, na es em esach, na Snapie, ale nawet zobaczenie jej zdjęcia albo wiadomości od niej na Discordzie sprawiło, że przez jakiś czas znowu mi odjebało i nie mogłem się pozbierać. No więc jakie wnioski na koniec? Je baby. Wbijaj na Instagramka, wbijaj na Exa. Jeżeli chcesz się z moimi ofertami zapoznać, no to możesz umówić ze mną rozmowę, bądź napisać do mnie na maila. Wszystko masz napisane w opisie. Ucz się, wykorzystuj to, napierdalaj baby. Elo.